Będę mówić szybko. E, Pracuję Lidia i Ola. Tworzymy firmę, tworzymy firmę, e, oczywiście tak jak Krysia, firmę nieruchomości, no bo co tu robić, żeby mieć dużo wolnego czasu? Jest to I, i dużo pieniędzy chciałybyśmy mieć.
I dużo pieniędzy.
I dlatego, i dlatego zajmujemy się dużymi rzeczami. Poszukujemy. E, mamy piękny nowy obiekt, tysiąc sześćset metrów na szpital, możliwy do wykończenia przy, z wakacjami czynszowymi oczywiście, do wykończenia do swojej aranżacji pod szpital, przychodnie, piękny z parkingiem podziemnym na jedenaście samochodów i dookoła domu działka trzy tysiące metrów, więc oczywiście samochody się zmieszczą. Jakby ktoś miał pomysł albo słyszał, że ktoś takiego obiektu szuka, piękny, nowoczesny, w dobrym stylu elegancki obiekt. E, mamy, mamy, mamy duże domy, mieszkań nie mamy. Wynajmem się mieszkań też nie zajmujemy, bo sprzedajemy. Bo sprzedajemy. Mamy, mamy osiedla, do, mamy domy na osiedlach w Wilanowie, w Wawrze, w Powsinie i w Konstancinie. W Warszawie też mamy na Sadybie, ale w Warszawie ludzie są specyficzni, ci, którzy sprzedają, sprzedają i niby chcą sprzedać, a nie, a jaki jest klient, to podwyższają cenę. W związku z tym z takimi się nie bawimy. Także gdyby mamy grunty pod fotowoltaikę, mamy, mamy dobre kontakty z geodetami, e, którzy mają dużą wiedzę na temat gruntów e, i ich przeznaczenia, także pod fermy, fermy być może uda nam się, tak? Bo po tych wolnych dniach mamy się spotkać z geodetą, który ma takie dobre smaczki. Mamy ziemię na Mazurach do sprzedania, podzieloną na działki rekreacyjne z dostępem do jeziora. Także gdyby ktoś coś chciał, to zapraszam do nas. Lidia i Ola. I firma tak się nazywa. Lio by Empire Nieruchomości. Dziękuję.
Księgowością, ale to nie jest to. My się zajmujemy od zawsze, czyli od dziesięciu lat energią odnawialną. Najczęściej są to elektrownie wiatrowe, duże przemysłowe, takie mniej więcej do połowy wysokości Pałacu Kultury, w których to można nabyć udział po to, żeby w sposób bierny, pasywny zarabiać. Bardzo często inwestorzy szukają dodatkowego dochodu na emeryturę, bo wszyscy wiemy, że przedsiębiorcy tej emerytury będą mieli tyle, co kot napłakał. Więc to jest tak bardzo ciekawa alternatywa, żeby dorobić sobie na tą emeryturę, dwa razy w roku wypłacamy. Drugą częścią O Z E, czyli odnawialnych źródeł, są farmy słoneczne, które też mamy i też można nabyć udział w takich przedsięwzięciach. Nieruchomości, budujemy nieruchomości najczęściej w Łodzi i też można być tak zwanym współdeweloperem.
E, I może kogoś interesuje cegiełki inwestycyjne, no to u nas od pięćdziesięciu tysięcy. Dużo, mało, pojęcie względne, także można sobie zorganizować te pieniądze i z nami współpracować. I jeszcze jedną odnogę mamy, taką tak zwane innowacje i teraz e, jesteśmy w fazie budowy centrum rozrywki w Berlinie. Jeżeli ktoś z Was ma zasoby e, takie zaskórniaki w euro, to to jest świetna forma inwestycyjna. To centrum już jest w trakcie budowy, znajduje się w centrum handlowym pod egidą marki Mattel, czyli tej zabawkarskiej. Bardzo ciekawa forma inwestycyjna. Czego poszukujemy, kogo poszukujemy? Oczywiście sympatyków i inwestorów, którzy chcą z nami działać i e, takie udziały sobie nabywać. E, więc serdecznie zapraszam do kontaktu i pozdrawiam.
Małe, krótkie inwestycje, czyli oferujemy upominki, pióra wieczne, e, produkty personalizowane, więc takie rzeczy, które są potrzebne każdemu przedsiębiorcy do codziennego życia, używania. E, jeśli chodzi o firmy, to z firmami, z instytucjami współpracujemy w zakresie dostarczania nowoczesnych narzędzi do, do zamawiania artykułów biurowych, wizytówek, pieczątek, takie rzeczy, które na szczęście jeszcze funkcjonują w naszej polskiej rzeczywistości i się z tego bardzo cieszymy. E, także ja Państwa zapraszam do nas, do Marriottu, na parterze jesteśmy, e, mamy duży salon piór wiecznych od Montblanca przez Watermana Parkera, grawerujemy, więc wszystkie uroczystości od właśnie Dnia Mamy, Dnia Dziecka, Komunii e, i tak dalej, i tak dalej e, jesteśmy w stanie ogarnąć prezentowo. I co? I już właściwie jestem dzisiaj z moją przyjaciółką Reginą, którą taką osobę towarzyszącą, taką moją partnerkę biznesową postanowiłam zabrać do klubu i pokazać, jak jacy są fajni ludzie tutaj. Dziękuję.
Miałaś rację.
Właśnie no.
Chcą zoptymalizować koszty prądu i, ga- prądu i gazu w firmie. E, może na przykładzie. Jeden z ostatnich klientów, zakład mięsny pod Wołominem. E, klient myślał, że ma wszystko ogarnięte, że tak powiem, a co się okazało? E, myślał o rozbudowie fotowoltaiki z pięćdziesięciu kilowatów więcej, nie wiedział, jak to zrobić, rozbudowaliśmy do stu pięćdziesięciu. Okazało się, że podpisał bardzo niekorzystną umowę na zakup energii, którą pomogliśmy, powiedzmy to, anulować, na to konto wrzucić cenę trzy razy niższą niż miał obecnie. Zoptymalizowaliśmy koszty dystrybucji, skompensowaliśmy moc bierną e, i pomogliśmy podpisać jeszcze dużo korzystniejszą umowę na zakup gazu. Łącznie wygenerowałem oszczędności ponad dwieście tysięcy w skali roku. E, I mi, między innymi takim klientom pomagam, tak? Czy to firmy produkcyjne, cukiernie, piekarnie, masarnie, sklepy, hotele, wszędzie tam, gdzie jest większe zużycie prądu i gazu, to jest potencjalny mój klient. Zaczynam od darmowej analizy efektywności energetycznej, na podstawie wszystko, z czego wszystko odpowiednio po prostu dopasowuję, dobieram. E, I klient za, z reguły rozlicza się na zasadzie success fee z realnie wygenerowanych oszczędności. W wielkim skrócie tak.
Reprezentuję firmę W C S Operator, eliminacja zagrożeń biologicznych. Znaczy się przedmiotem działalności mojej firmy jest ym, zwalczanie, znaczy się y, różnego rodzaju, znaczy się nieprzyjemnych y, tematów pod tytułem gryzonie, jakieś insekty, y, czy też drobnoustroje. Y, także czyścimy klimatyzację i wentylację, ale rzeczą najistotniejszą jest, o czym chciałem powiedzieć króciutko, to jest zapobieganie. Dlatego, że my <clears throat> znaczy mamy taką specyficzną cechę narodową, mówi się, że Polak jest mądry po szkodzie. I często zdarza się tak, że ktoś mi mówi, że na przykład z gryzoniami nie ma problemu, ponieważ ich nie widział. No to ja powiem tak, że może ich nie być, ale mogą być. Natomiast, że tak powiem, wcześniejsze zapobieżenie tego typu rzeczom, rozmieszczenie określonych, na przykład w tym wypadku karmników i trutek, może zapobiec ewentualnej szkodzie. A pytanie jest takie, czy ubezpieczyciel później nie będzie chciał widzieć dokumentów związanych z przyłożeniem należytej staranności przez tego, który chce sobie szkodę zlikwidować, czy aby na pewno miał firmę, czy ma dokumenty na, na ten temat. Jeżeli nie, to znaczy się, jak Państwo uznacie, że jest to istotne, to zapraszam do kontaktu.
Danusia, to ja ci dam pół.
Ja wiem jeszcze. Dziękuję.
Mnie to nie słychać, bo ja mam w ogóle byle jaki głos, gadam od pięćdziesięciu kilku lat. Jestem lekarzem i mam prywatny gabinet alergologiczny, się nazywa na Wilanowie, ale ja się zajmuję kilku obszarami, no, w kilku obszarach medycyny. Dermatologii, najmniej się tym już prowadziłam przez całe życie, ale teraz już mniej. Alergologii i prowadzę ją bardzo nowocześnie i profesjonalnie, zgodnie z nowymi trendami w świecie, ale od kilku lat dobrych zajęłam się spowalnianiem starzenia biologicznego, czyli od środka, komórkowego, slow aging. Mam kilka wykładów gdzieś tam na internetach, ale też piszę książkę. No i spowalniam to starzenie, co zresztą jak widać, za miesiąc skończę osiemdziesiąt lat, a...
Nie może być. Nie, nie. Ale będzie tort! Ale będzie tort.
No, więc to jest, to jest taka nowa dziedzina, którą się zajmuję. A poza tym szyję jedzenie człowiekowi na miarę. Przychodzą do mnie pacjenci ze wszystkimi chorobami, które są nieoperacyjne, poza operatywą. Więc czy nowotwory, czy cukrzycę, otyłości, no cokolwiek, co tam ludzie nie mają. I szczególnie no, naprawiam przewód pokarmowy, bo właściwie większość ludzi ma chore jelita. Ehm, także taka jestem kompleksowa doktorka. Całym człowiekiem się interesuję i w każdą dziurę wchodzę, żeby to naprawić.
Groźnie zabrzmiało.
<laughs> Tak. Piszę książki. Ostatnią wydałam niedawno. Drugie wydanie Od lekarza do kucharza, gdzie e, Jakby wyjaśniam ludziom, skąd się biorą ich dolegliwości i dlaczego nie żyją sto dwadzieścia lat w pełnym zdrowiu. I to są tajemnice tego, są w tej książce. I oczywiście z przepisami różnymi, bardzo fajnymi, od słodkości, tortów, poprzez najróżniejsze rzeczy, pomijając te rzeczy wredne, które ludziom niszczą zdrowie. Od września będę miała stałe programy w telewizji Silver T V, na której miałam już dwa wywiady i z szefową tego, właścicielką tej, tej telewizji o jodzie, bo to jest coś takiego, co mało kto wie, na, na co to w ogóle jest i po co, a druga taka ogólna o zdrowiu. Także tak mniej więcej ja wyglądam i to robię, co, co powiedziałam. Mówiąc w wielkim skrócie. Dzięki.
Dziękuję.
Mogę potwierdzić, że pani doktor, jak była e, jeszcze w Stalowej Woli, to ja z moim kilkuletnim synem jeździłam na odczulanie i na dzień dzisiejszy chłopak jest zdrowy, nie potrze- odczulony i nie potrzebuje niczego.
Odczulony. Odczulony.
Jak ja zobaczyłam w klubie Danusię, to ja mówię, ojej, <laughs> jak miło.
Góra z górą, ja człowiek z człowiekiem.
Tak, człowiek człowiekiem zawsze. Także ja jestem, też potwierdzam, że skutecznym, mało że pięknym lekarzem, to jeszcze skutecznym.
Madame.
Słuchajcie, po takim expose pani doktor będę miał ciężkie zadanie, żeby was zachęcić do czegokolwiek, ale, ale, się, ale się postaram.
To na mnie. Walca musisz zacząć teraz.
Słuchajcie, taka działalność, która najbardziej Państwa może zainteresować, w moim przypadku, e, którą teraz się najbardziej zajmuję, to są korty tenisowe. Niektórzy byli z Was już u mnie na obiekcie, niektórzy, niektórzy mam nadzieję, że będą, więc zajmujemy się kompleksowym szkoleniem e, dzieciaków, młodzieży, dorosłych, również i w dużo starszym wieku, bo tenis to jest sport dla wszystkich.
Byliśmy, byliśmy.
Więc szkolimy, szkolimy po prostu na wszystkie strony świata, osiem kortów, w zimę, w lato, jakby każda pora roku. E, robimy event e, z klubem, z Klubem Integracji Europejskiej, tak dokładnie.
Pierwszego czerwca.
Za, za tydzień w sobotę zapraszam do, do Otwocka, będziemy mieli catering, będzie można pograć w tenisa, więc jeśli Państwo będą się wybierać, zapraszam na sportowo, e, daję, daję, daję korcik, e, dajemy, dajemy grilla. Będzie skromna opłata taka wejściowa, ale to będzie takie bardzo symboliczne, żeby tylko zapewnić po prostu jakąś ciągłość tej imprezy. Plus będzie turniej tenisa taki amatorsko-zawodniczy, ale też, też będzie można popatrzeć. Więc jakby zapraszam pierwszego czerwca, można przyjechać cały dzień. Grill będzie od godziny szesnastej, a imprezka tak gdzieś od jedenastej. Więc jeśli Państwo mają w sobotę pierwszego czerwca, to jest Dzień Dziecka, czas, wpaść, wpaść do Otwocka, bo jeszcze korty od, macie od godziny dwunastej.
Mhm. A korty kiedy? A, a korty od której godziny mamy? Od dwunastej mamy korty do własnej dyspozycji i dasz nam te.
Albo z kierowcą. Więc, więc słuchajcie, zapraszam Was za tydzień. E, jesteśmy w takim skromnym gronie, ale jeszcze pójdą maile i es em esy od Basi, żeby, żeby cały klub mógł, mógł być poinformowany, bo w zeszłym roku to naprawdę szło bardzo fajnie.
No, es em esy, tak. es em esem dostaniemy.
Słuchajcie, widzimy się pierwszego i będziemy mieli fajną, e, fajne rozpoczęcie sezonu.
Fajny dzień.
Dziękuję bardzo.
Do pierwszego czy za tydzień?